I try to make it through these lies, and that's all I do. Just don't deny it. Don't try to fight this and deal with it. And that's just part of it. If you were dead or still alive, I don't care. I don't care. Just go and
Hej, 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 witam was wszystkich, moi mili, z tej strony witam was ponownie Caldern. E, witam was e, w grze oczywiście Resident Evil zero, dokładnie tak, jak już zapewne zauważyliście. E, skończyliśmy naszą rozgrywkę, no cóż, e, eksplorując podziemia m, ośrodka treningowego Umbrelli. Na szczęście troszkę amunicji do pistoletu udało nam się troszkę, znaczy zdobyć. Em, Niestety amunicji do shotguna mamy nie za dużo. Zostaniemy w ciele Billy'ego w tej chwili, ponieważ czeka nas teraz małe starcie z nowymi przeciwnikami, e, czyli mm, zarażonymi wirusem małpami. Jakkolwiek to brzmi. Więc wywalę od razu jeden pocisk na nie i zmienię na I zmienię na granatnik. Jeszcze wstają, no proszę. Ile nam amunicji zostało? Dwa pociski do granatnika, okej. To chyba byłoby na tyle. Wracamy do ciała Rebeki. Mamy troszkę amunicji do pistoletu, którą wcześniej zostawiliśmy. Tak więc, tak więc przybywa nam amunicji. Musimy ją oszczędzać jak najbardziej możemy. I zatrzymamy się teraz w tym miejscu. Musimy dostać się za tą kratę. Ale żeby to zrobić, musimy przejść do ciała Billy'ego i podpalić w odpowiedniej kolejności mm, ogniska przy tych posągach. Tak więc zrobię to od razu w odpowiedniej kolejności. Zapamiętajcie ją, żeby później się nie męczyć. Zaczynamy od posągu jelenia. Potem podpalamy posąg wilka. Okej, teraz powinien być, o ile dobrze pamiętam, posąg konia.
Teraz szukamy posągu lwa. Ojejku, mam nadzieję, że dobrze to robię. Jest posąg lwa, to chyba to. Nie, to jest niedźwiedź, tak? Dobra, zobaczymy. To jest raczej niedźwiedź, a nie lew. Okej. Okay. Orzeł był na końcu, o ile dobrze pamiętam. Więc teraz będzie wąż. I na końcu orzeł. No. Kolejność prawidłowa. Wracamy do ciała Rebeki. O i są drzwi. Wrócimy do ciała Billy'ego ponownie. Nie pamiętam, czy tam przypadkiem nie ma jakichś trupów. A jeśli są, to już wywalimy na nie ten jeden pocisk. Chociaż nie, nie wywalimy. Przyda mi się w innym momencie. Okej. Z tego co widzę, jest pusto. Zabieramy sobie kamienną tablicę. Jest również butelka na koktajl Mołotowa, którą to Rebeka mogłaby podnieść, ale nie zostawimy ją, ponieważ przyda nam się miejsce w ekwipunku. <clears throat> Ja zdobyłem mapę niedawno, tak więc sobie pozwolę sprawdzić, czy... Aha, jest jedno pomieszczenie. I być może właśnie za tymi drzwiami będzie, będą jakieś trupy. Samą Rebeką spróbujemy e, się ich pozbyć. Tak, są. No, dawaj Rebeka. Aj, nie udało się.
Prawdopodobnie troszkę... No, jesteśmy na żółto. Mm, nie przejmujemy się tym na razie. Tak, tu mamy na pewno notatkę. Eee, I co my tu mamy? Już sekundkę, szukam. Mm, to nie to, to nie to. Wybaczcie, że tak długo, ale ja mam wszystkie notatki pozapisywane, potłumaczone. Pamiętnik kierownika projektu. Prawdopodobnie to będzie to. Nad czym ten dyrektor Marcus tak pracuje przez cały czas? O co chodzi z tym jego niesamowitym zainteresowaniem pijawkami? Zainteresowaniem. Czasem wydaje się być to raczej miłość. Plotki głoszą, że jest coś niebezpiecznego w tych pijawkach. Faktem jest, że kiedy Denis dotknął jednej z nich, dostał gorączki i zachorował. Dzisiaj znowu. Słychać było te straszne jęki za tymi drzwiami. Pozwólmy, pozwólmy psom spać. Nic z tego. Dobrze to przetłumaczyłem? A, nic z tego, nie podejdę bliżej do nich. Nawet jeśli dyrektor mi rozkaże, nie chcę skończyć tak jak Denis. Ten nędzny skurwysyn. Drapać i drapać, swędzi mnie nawet wtedy, gdy na niego patrzę. Muszę chyba iść. Jeśli mogę, ale dwa. Denis odszedł. Idę. Głodny. Pomóż, mamo. No właśnie, całkiem ciekawe notatki, trzeba przyznać. Trudno powiedzieć, co mogło tu się stać. Czy może zmienił się w trupa? I co, czyżbyśmy przyszli tu tylko po notatkę? Chyba tak. Tak więc troszkę szkoda pocisków było, ale... Ale nie żałujemy. Notatki warto zbierać, ponieważ... No, o samej fabule dużo można się dowiedzieć. Okej. W takim wypadku wracamy.
Niech no spojrzę szybko ponownie na mapę. Mhm. To już wiem, gdzie należy się udać. Wchodzimy w te drzwi. Za nimi nas jeszcze nie było. Tu być może będą pająki. Trzeba na tych drani uważać. Tak jest, są. Więc uważamy. Szybko wchodzimy. Aby Billy nie oberwał, ponieważ Billy biega na razie bez broni. Nie chcę, żeby marnował amunicji zbędnie. O! W tym miejscu zmieniamy właśnie na Billy'ego. O, zamienimy w ten sposób. Zostajemy w jego ciele. No właśnie, już wiemy dlaczego. Okej. Billy jeszcze jest w dobrym stanie. No i stąd zabieramy kluczyk, który za chwilę będzie nam potrzebny. Wracamy i pędzimy od razu przed siebie, nie zwracamy uwagi na te cholerne pająki. One są troszkę groźniejsze niż w poprzednich częściach, jak zapewne zauważyliście. Są szybsze. No, udało się. Mają lepszy czas reakcji, więc trzeba na nie uważać. Na szczęście nie zatruwają częściej. Okej, to miejsce będzie dosyć trudne, ale powinniśmy zdobyć troszkę amunicji. O tak, tak jak mówiłem. Dwie paczki. Mamy tu niezłą zbrojownię. Oczywiście nic nie możemy z tego zabrać. Jest i amunicja do shotguna dla Billy'ego. Zabieramy. Przyda nam się już za chwileczkę. Każdą amunicję, jaką zdobywamy, od razu praktycznie musimy użyć.
Otwieramy tą skrzynkę kluczem, który... O, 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 coś widzę, coś tu mi się świeci jeszcze. A, amunicja do Magnuma. Jeden pocisk. <laughs> Nieźle ukryty. Oczywiście Magnuma również zdobędziemy. Ale tak jak mówiłem, otwieramy tą szafeczkę kluczykiem, który przed, którym przed chwilą znaleźliśmy. A i w środku jest teczka. Pobieramy ją od razu. I badamy niezwłocznie. Nie, nie o to mi chodzi. Musimy ją obszukać dokładnie. Dokładnie, jest napisane, wyryty na niej, na jednym z rogów numer cyfry trzy osiem pięć. Teraz możemy wpisać trzy osiem pięć. Części. Części do pistoletu. Dokładnie tak. Nie zwlekamy, tylko ulepszamy. Czyli Rebecca ma, jest w posiadaniu teraz lepszego pistoletu, większy damage, większy krytyk prawdopodobnie. Ułatwi nam to znacznie rozgrywkę. Dobra, w tej chwili muszę sprawdzić, czy Billy ma miejsce w ekwipunku. Nie, nie ma miejsca. Oddamy Rebece tą amunicję. Zostaniemy na razie w ciele Billy'ego. A, zapomniałem go uzbroić.
Let's split up.
Okay.
Rozdzielamy się w tym miejscu. Rebekę zostawiamy na górze, Billym idziemy na dół. Polecam taką właśnie tak to zrobić i tak. Billym wchodzimy w to miejsce. Tu jest amunicja do granatnika. Amunicja kwasowa. Okej, muszę to jakoś rozeznać, ponieważ tam będą dwie rzeczy do zabrania. Oprócz tej amunicji do granatnika, którą bardzo chcę zabrać. Na razie zostawię amunicję do Magnum. No niestety jestem zmuszony do tego. Magnum i tak zdobędziemy za... Eee... Ach, po co ja tu wróciłem? Magnum zdobędziemy i tak, no jeszcze dużo czasu minie, nim zdobędziemy rewolwer, czyli Magnum. Oj, moją ukochaną broń w każdej części Residenta.
Em, p, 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 p. Trochę strach oddawać to mm, Rebece, no ale na razie trzeba tak zrobić. I wrócimy na górę. Tam jest labirynt na dole, jak zapewne niektórzy już się zorientowali. Musimy odpowiednio pootwierać drogę przy pomocy Rebeki, aby Billy mógł tam poprzechodzić. Na początku otwieramy lewą stronę, lewe kraty, tak abyśmy zabrali właśnie amunicję kwasową. Nie muszę mówić, że ona jest nam potrzebna bardziej w tej chwili niż amunicja do Magnuma. Dalej robimy. Dalej chyba kontynuujemy lewą stronę otwierać. Nie, tu jest nadal krata zamknięta. Środek. O, teraz się otwiera nam odpowiednia krata. Przechodzimy dalej. I chyba ponownie lewą stronę musimy otworzyć. Dokładnie tak. I jeszcze tylko jedna krata nam została. Sprawdzimy środek. O, idealnie. Tak, jak widzimy, jest kolejna kratka, która tam się świeci. Aby ją otworzyć, musimy nacisnąć przycisk. No niestety nie będzie tak łatwo. Spotkamy starych znajomych z pierwszej części i trzeciej. Dokładnie tak, hunterzy. Wow! No Billy, szybciej!
No, udało się. Jak widzieliście, na szczęście hunterzy nie, nie są aż tak szybcy jak w poprzednich częściach. Zużyliśmy cztery, cztery pociski. Nie, nie cztery, pięć. Dokładnie pięć. Niestety. I zabieramy stąd kluczyk. Możemy oczywiście już opuścić to miejsce. Więcej już nic tutaj nas nie czeka. A tej amunicji do Magnuma... Chociaż nie, nawet zabierzemy ją, jeśli byśmy się podleczyli. Co i tak zresztą musimy zrobić. Okej. To jest tylko jeden pocisk, ale tylko jeden, czy aż jeden pocisk? Należy sobie zadać to pytanie. Rozbrajamy Billy'ego. Przechodzimy w ciało Rebeki. No i czeka nas kolejny mm, slalom między pająkami. Ła, zostawiłem Billy'ego z tyłu. Zapomniałem mu powiedzieć, że idziemy razem. Trudno, za chwilkę nim pobiegniemy oddzielnie. Mam nadzieję, że nic tu nie urwie łba Rebece, jeśli ją samą tu zostawimy. Ale nie sądzę. O, patrzcie, jak długo się zmienia postać, kiedy jest, jest dość daleko, ale to też wina emulatora właśnie. Normalnie trwa to szybciej. Dobra, powtarzamy jeszcze raz. Slalomik. Tylko tym razem Billim. Wow, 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 wow. Uff, udało się. Ale już atakował. <clears throat> Jesteśmy, jesteśmy. Mamy wszystko, mamy wszystko.
Let's go!
Okay.
Nic już w takim wypadku nas tu chyba nie czeka, możemy wracać.
Jeszcze tylko sprawdzę, zbadam ten kluczyk. Okej. Nie pamiętam, nie pamiętam tego, do czego on mógłby pasować. Sprawdzimy mapę. Chyba wyjdziemy na górze. Znaczy na pewno wyjdziemy na górze, tylko nie pamiętam, w którym miejscu. <clears throat> Okej, poznaję to miejsce. Nie ma tragedii. Tu była niebieska roślinka. No niestety miejsca chwilowo na nią nie mamy. Możemy wracać do głównego holu. Tam sobie zostawimy przedmioty, których aktualnie nie potrzebujemy. A ja zrobiłbym coś ciekawego, a mianowicie chwilowo bym oddał pistolet Billemu i wszedł w jego ciało. Jak zapewne pamiętacie, tu powstawało troszkę trupów i trzeba się z nimi w końcu rozprawić. Niech tylko się szybko rozeznam w tym. Okej, może nie będzie tragedii, może da się ominąć ich. Biegniemy, Rebeka. O, jak ładnie, ledwo. Dobra, wróciliśmy do naszego składowiska. W takim wypadku mogę oddać Rebece już jej przedmioty. A amunicję wyrzucimy. Jej na razie nie potrzebujemy. <clears throat> Rebeką zostawimy to, co mamy. Bo nie wiem, co, co z tego nam się przyda.
Kurde, w dużym, w tym dużym holu jak przechodzę do ekwipunku i wracam, to F P S-y strasznie spadają. Tu jest wyjście główne, jest wyjście główne i da się wyjść. Sprawdzę, czy <clears throat> tam nie było nic, znaczy na pewno coś tam było, ale mam nadzieję, że nie było przeciwników chcących nas zjeść. Coś tu jest. Tu jest druga tablica, z tego co widzę. I zawalony most. Liczyłem na jakąś amunicję, na cokolwiek, albo roślinki. O proszę, tu mamy mechanizm. Niestety nie ma mocy, a tak to windę byśmy uruchomili. Chwilowo nie posiadamy odpowiedniego źródła energii. Zobaczymy, co jest po drugiej stronie. Nie, zagrodzone siatką, też się nie da wejść. W takim wypadku na razie pozostaje nam wrócić. No właśnie, pozostaje nam wrócić na razie do środka i spróbować znaleźć drzwi, do których może pasować klucz, który aktualnie zdobyliśmy. Okej, tam były jeszcze nie wyeksplorowane drzwi na pewno. Sprawdźmy mapę. Mhm. Chyba nie posiadamy map, mapy tego miejsca. Eee, dobra. Widzę, że już i tak nam się powoli czas kończy. Tak więc w tym miejscu z wami się rozstanę. Eee, w następnym odcinku wrócimy, pociągniemy to dalej. Ja już się rozeznam mniej więcej, co i jak trzeba będzie robić. Na szczęście z amunicją stoimy coraz lepiej. Coraz lepiej, tak więc powoli nie będziemy musieli się martwić. Mamy pięć pocisków ognistych do granatnika, ale kwasowe jeszcze mamy, nie zapomnijmy, które sobie zostawiliśmy w głównym pomieszczeniu, głównym holu. No i ulepszenie do pistoletu znaleźliśmy, które nam pomoże oraz całkiem sporo do niego amunicji również mamy. Ale dobrze. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, mówcie, co sądzicie. A ja się żegnam i do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie.